Jak mówią internety, jednym ze sposobów leczenia nadciśnienia jest ruch. Dlatego dzisiaj, no dokładnie od dzisiaj, postanowiłem ten ruch wdrożyć w życie. Niestety wdrażanie i uruchamianie czegokolwiek wymaga systematyczności, co w moim przypadku jest małym problemem. Dlatego stwierdziłem, że właśnie filmiki, które będę Wam prezentował, spowodują, że ta systematyczność u mnie trochę wzrośnie. Dlatego bez tracenia zbędnego czasu właśnie od dzisiaj zaczynam regularne spacery, być może stopniowe bieganie. Nie wiem jeszcze, co będę robił, natomiast nie można dać się jakiemuś nadciśnieniu czy innym chorobom, a ruch to najważniejszy element właśnie walki z chorobami. Chociaż może nie będzie to na tyle walka, co po prostu rozpocząłem dbanie o swoje zdrowie. Do tej pory poprawiłem sposób odżywiania. Teraz jeszcze bardziej będę sposób odżywiania poprawiał. Planuję zmienić dietę, planuję zmienić kuchnię, planuję dodać trochę więcej sportu w tym roku, planuję zmienić swój sposób życia, ponieważ no niestety siedzenie przed komputerem, praca ciągła przed komputerem, przy biurku, tylko praca, dom, praca, dom, bez ruchu powodują, że zdrowie i organizm niestety zaczynają szwankować, a w wieku 40 plus, myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób, a przede wszystkim mężczyzn, bo panowie, tutaj apel do was, niestety wiek 40 plus to początki różnego rodzaju schorzeń, które mogą wam doskwierać. Dlatego apel do was, badajcie się, testujcie, chodźcie do lekarzy, bo naprawdę nigdy nie wiecie, kiedy jakieś choróbsko was zaatakuje, a naprawdę o wiele lepiej czuć się zdrowszym. Dobra, nie zawracam wam już głowy. Jeżeli chcecie obserwować moje zmagania z nadciśnieniem, moją walkę, moją zmianę diety, moją aktywność, zwiększanie aktywności fizycznej, zasubskrybujcie mój kanał, polajkujcie i wierzę, że spotkamy się, będziemy się spotykać regularnie. Trzymam kciuki, pozdrawiam i nie dajcie się żadnemu choróbsku. Cześć.
Aha, i jeszcze jedna rzecz. Tak, wiem, nie mam czapki. Pamiętajcie, że zatoki lubią ciepło, bo inaczej niektórzy chorują strasznie na zatoki, w tym ja. Tak, wiem, już niedługo, chyba w tym tygodniu pojadę sobie kupić czapkę. Także zakładajcie czapkę, bo w takie dni jak dzisiaj, gdzie jest w granicach 1-2 stopnie, to jest najbardziej zdradziecka temperatura. Chroncie zatoki, chroncie głowę. W następnych filmikach już będę miał czapkę. Tam biegnie człowiek bez koszulki. W sensie chyba mors. Minął mnie człowiek bez koszulki, a ja tutaj opatulony, ale to był chyba mors.